Myślę, że to taka wisienka na torcie, ten medal dla mnie, e, gdzieś na pewno jeszcze większa motywacja do, do cięższej pracy. Tak, no setna do srebrnego medalu, jedna setna do srebrnego medalu, dziesięć setnych do złota. Podczas komendy startowej zaraz po e, był error aparatury, błąd, e, wszyscy usłyszeliśmy dźwięk. Ja wskoczyłem do wody, zacząłem płynąć pod wodą, zobaczyłem, że Dylan Carter na torze obok się zatrzymał. Australijczyk płynął dalej, ja mówię, nie wiem co robić, więc płynę, więc dużo myśli było w trakcie nawrotu również. Mówię, zatrzymać się czy nie, ale dowiozłem do końca. Po wyścigu wszyscy, wszyscy nie wiedzieli co robić. Australijczyk zapierał się, że nie płynie, bo wygrał. Ja mówię, płyńmy jeszcze raz, nie ma, nie ma, nie ma problemu, no ale no, z jednej strony mówię, kurczę, tamci, nie, tamci popłynęli, niektórzy nie popłynęli, jak tu być fair, ale mówię, jestem gotowy, pływam w systemie amerykańskim, więc wiedziałem, że będę gotowy na ten start kolejny. I trochę mi się przypomniała sytuacja ze starego systemu Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata, gdzie półfinały i finały pięćdziesiątek były rozgrywane w jednej sesji popołudniowej, więc ja już to przerabiałem i, i byłem na to gotowy i dla mnie wyszło nawet lepiej. Myślę, że to taka wisienka na torcie, ten medal dla mnie, e, gdzieś na pewno jeszcze większa motywacja do, do cięższej pracy. Tak, no setna do srebrnego medalu, jedna setna do srebrnego medalu, dziesięć setnych do złota. E, ja tak jak mówię, muszę sobie na spokojnie ten wyścig obejrzeć. E, jedyny komentarz od trenera swojego głównego dostałem, że był długi finisz, co by było, jakby był perfekcyjny. Nie wiem, ale cieszę, cieszę się z tego brązowego medalu, bo e, naprawdę myślę, że na niego zasłużyłem i e, cieszę, cieszy on jak nigdy. Jedna setna. E, przypomina mi się wyścig e, Ciawicza i Michaela Phelpsa, tak? Cia, Cia, Ciawicz dotknął pierwszy, ale to Phelps e, z większym naciskiem e, wpadł na ścianę, więc może u mnie w, w moim przypadku z Australijczykiem było tak samo, ale no taki jest sport. No ja już ten brązowy medal wezmę i cieszę się z niego niesamowicie.
Do końca nie wiemy, natomiast podejrzewamy, że była to awaria aparatury, a na samym początku, tuż po, po sygnale startowym usłyszeliśmy sygnał, który oznaczał przerwanie wyścigu, a część zawodników pokonała do końca tą pięćdziesiątkę, część się zatrzymała. No, wiadomo było, że ten wyścig zostanie powtórzony. Decyzją sędziów powtórzony został tuż po dziewiątej, czyli zawodnicy mieli niespełna godzinę na, na, na przygotowanie się a do kolejnego startu. No i dla nas no, zakończyło się to medalem, także no bardzo, bardzo fajnie. Kasia podczas całego sezonu y, prezentuje równą, stabilną, no i fenomenalną formę. Wygrywała wszystkie wyścigi podczas Pucharu Świata. No tutaj od początku też prezentuje się najlepiej, ponieważ zarówno eliminacja, jak i półfinał a Kasia pewnie wygrała. No i co, trzymamy kciuki za to, żeby jutro przypieczętowała tą walkę i, i zdobyła złoty medal. No, no, natomiast no, nikt nie mówi, że będzie łatwo, dlatego że ma bardzo dobrą rywalkę no tutaj miejscową Australijkę, której na pewno będą sprzyjały trybuny. No, szykuje się fenomenalny wyścig, natomiast no, sercem jesteśmy za Kasią i, i trzymamy mocno kciuki, żeby zdobyła ten złoty, upragniony medal. Kuba jutro płynie swój koronny dystans, czyli sto metrów stylem motylkowym. Na samym początku zawodów pływał pięćdziesiątkę, udało się osiągnąć rezultat lepszy niż rekord życiowy, dwieście również lepszy niż rekord życiowy. No i no nie ma co ukrywać, no mamy duże nadzieje na to, że, że Kuba awansuje do finału i będzie się ścigał z najlepszymi, bo sam należy do tej czołówki najlepszych delfinistów. I no, duża ekscytacja i, i no, wyczekany start, no bo to przedostatni dzień zawodów, no zobaczymy.
Jestem zadowolona. Na pewno musiałam troszkę poczekać na tą pięćdziesiątkę, ale wiedziałam, że jestem dobrze przygotowana i będę pływać szybko, ale na pewno jutro trzeba będzie popłynąć jeszcze szybciej. Na pewno trybuny nie będą za mną, ale, ale ja skupiłam się na sobie i, i na moim wyścigu, także nie przeszkadza mi to, że, że trybuny nie są, nie są jakoś korzystne dla mnie, a, ale skupiam się na tym, co ja mam zrobić w basenie. No szczerze mówiąc, e, nigdy mnie to nie spotkało i nie mogę sobie nawet tego wyobrazić, jakie to jest stresujące. E, ja to widziałam z call roomu, bo już przygotowywałam się na mój start i, i cały call room po prostu zamilkł, e, bo wiemy, ile to kosztuje stresu. I bardzo się cieszę, że Kacper to wykorzystał, popłynął naprawdę świetnie i wywalczył medal dla Polski i naprawdę no, zasłużył, zasłużył na to i bardzo się z tego cieszę.